No to jest zależne. No. Nie, bo mówi, że nie, to nie, bo nie, że dostaniesz w łeb. No.
Proszę pana.
Kochany, kochany panie, jestem...
A jak mam włączoną mikrokamerę, to co mi, co mi pan zrobi? Będzie mnie pan rewitował?
No tak pan myśli.
No nie widzi pan.
Wchodzi pan do środka, brameczka, kontrola normalna.
Kochany panie, jestem, mówię,
A, kontrola. To ja nie wchodzę, bo ja, ja się boję kontroli.
dziennikarzem.
Proszę dać skargę i dowiedzieć się, nie ma odpowiedzi.
No nie, proszę położyć tutaj na stolik.
Wszystko w kieszeni metalowe, proszę, proszę.
Proszę złożyć to, dobrze?
Kochany panie, jestem, jestem dziennikarzem.
Proszę złożyć kamerę. Ale to i tak może pan na zewnątrz kręcić.
Dlaczego mogę na zewnątrz, a nie w środku?
Ale, ale, ale za zamkniętej może wejść ze mną i kręcić, no jak nie ma pani.
Ja idę, idę z człowiekiem, który ma pewien problem.
Ja też wiem. Proszę złożyć to.
No i ja po prostu z nim idę, no i, i to wszystko, nic, nic poza tym. Także na pewno, na pewno pan mi nie zabroni po prostu filmować.
W środku?
A dlaczego?
Bo jest zakaz, nie można w środku.
A, a co jest zakaz? A inni dziennikarze co filmują i co?
Mają zgodę.
A no widzi.
Wystąpił pan o zgodę.
Kochany panie, czy mamy co, P R L, czy mamy Koreę Północną?
To pan się mnie pyta?
Miałem taką ostatnią też decyzję pewnych funkcjonariuszy, co zabrali mi kamerę i troszeczkę źle na tym wyszli. Bardzo źle na tym wyszli. No niech mi pan wierzy. A pan się głupio śmieje. No tak, dziwną minę pan robi.
No, no to nie chce mnie puścić go pan?
Z kamerą nie wejdzie.
No.
No to kamera zamknięta jest.
Oto ten, ten pan zabrania mi z kamerą wejść
Tylko no zamknij kamerę i, i, i tego.
do
Dokument poproszę. W takim razie
pana, pana najpierw dokument, kim pan jest, numer służbowy.
spiszę pana. Albo w ogóle to policja może się tym zająć.
Numer służbowy w ogóle.
No dobrze, to, to nie musi filmować, wszystko okej. Proszę nie filmować. Da, Darek, Darek, daj Kaszonowi kamerę i chodź ze mną.
Dobra. Zaraz, dobra. Niech to cały czas niech leci. Włodek,
Co?
trzymaj kamerę, tu na zewnątrz niby można, ja, ja idę z Romualdem do środka, jako świadek, a tu trzymaj, filmuj. Nie, jak leci, tak jak leci, niech...
No ja Idzie, chodzi i chodzi. Dobrze, idź.